Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest super dzień, bo dzisiaj jest vlogmas, pierwszy vlog dla was ratuje na mój kanał i w ogóle mam nadzieję, że będzie wam się miło oglądało, więc no, także e, życzę wam miłego oglądania naprawdę, pozdrawiam wszystkich e, moich subskrybentów i naprawdę bardzo was lubię i po prostu e, piszcie komentarze, kiedy zrobić vlogmas numer dwa. No ja to bym zrobiła od razu już jutro. Ale czy mi się uda, to zobaczę, bo jeszcze mam sprawy do załatwienia. Ogólnie, dobra. No i będziemy sobie przechodzić teraz do vlogmasa. Nie wiem dlaczego, ale mi się dzisiaj tak strasznie długo ładuje akurat teraz. Więc zaraz sobie przejdziemy już do tego trybu, jak po prostu będziemy się już widzieć w Toce Boce, a nie na przykład na napisu ładowanie. Więc zaraz się już widzimy, bo ja zaraz tak załatwię, że po prostu będziemy się widzieć. Dobra widzowie, jednak musimy wejść od nowa do Toki Boki, ale przy okazji zabiorę was na małą wycieczkę po moim telefonie. Po prostu wejdziemy sobie na YouTube i ja tutaj w ogóle mam moje filmy, zobaczcie. I w ogóle tutaj jest nowy filmik, poranna rutyna.
Kanale w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie poranna rutyna mojej nowej całej rodzinki.
Poranna rutyna w Toce Boce. W ogóle ja jak widzę moje, moje filmy, to po prostu lubię je oglądać, bo po prostu to jest mój głos i ja po prostu lubię.
No to widzimy się po prostu już w historyjce. Zostawiacie łapki w górę za subskrypcją i dzwoneczkiem, bo lecimy po sześćset.
Tutaj mamy post. No i po prostu możecie sobie oglądać, zostawiajcie komentarze. Dopiero co ją wstawiłam, więc na razie będzie miała mało
Dobra, dobra, pięćset ileś tam i lecimy teraz po sześćset.
łapek w górę, bo ja po prostu nie mam tak, że na początku od razu jak już wstawię, to widzę, robię, widzowie robią napad i po prostu już jest mega dużo łapek w górę. Ja po prostu mam takie coś, że na przykład jutro na pewno będzie już mega dużo komentarzy i wszystkiego.
Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę.
No i tutaj mamy po prostu shorta.
Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię.
To jest w ogóle przyjemność dla was, że po prostu ja przeglądam moje filmy.
You are my treasure, you are my place.
I dobra, tak, tutaj mamy społeczność, komentarze. Tutaj są moje dwie fanki, możecie sobie zobaczyć, ale nie będę pokazywać dla ich bezpieczeństwa. Tutaj są playlisty, wszystko możecie tutaj. I w ogóle patrzcie, ja mam ten przycisk zarządzaj filmami, a wy nie możecie go mieć niestety. Mój opis, jak ktoś nie wie, jak ktoś nie wie, jaki ja mam opis, no to wam przeczytam. Hejka widzowie, filmy codziennie, tylko nie w niedzielę o czternastej, czyli tak jakby o drugiej. No i tutaj mamy wykrzyknik i serduszko i, i proszę o subika oraz likę i zapraszam na kanały, na kanały Lucy. No po prostu to są kanały moich piesków, to już sobie same mi przeczytacie te wszystkie kanały. No i po prostu mam uśmiechnięte emotki jak zawsze dla was. No to po prostu już wchodzimy do Toki Boki.
W ogóle wiecie co? Wy widzieli... Nie. Yy, w ogóle ja mam tapetę. Ja mam tapetę w ogóle... Moje zdjęcie na tym telefonie jest. I jak ktoś em, no, zauważył ten szybki moment, bo tam w ogóle pokazywałam, tam była tapeta widoczna przez kilka sekund. Więc no niektórzy mogą już wiedzieć, jak wygląda moja twarz. No i tak, w ogóle nie mówiłam, co w dzisiejszym vlogmasie będziemy robić. W dzisiejszym vlogmasie będziemy urządzać sobie domek na święta. Dzisiaj będziemy robić domek świąteczny. No po prostu bierzemy sobie ten zwykły domek i wybudujemy go tutaj koło tego mojego. No i wchodzimy sobie do niego i będziemy budować domek na święta. I jeśli Wam się będzie podobać, zostawcie łapki w górę ze subskrypcją i dzwoneczkiem, bo dobijamy sześćset. Jeszcze nadal to mówię, bo jeszcze nie mam sześćset. Jak już będzie sześćset, no to na cel będzie siedemset. Muszę sobie po prostu powywalać wszystkie te meble stare. W ogóle wy mnie pytaliście, czy ja kupuję te dodatki, czy ja dostaję za darmo. No nie ma takiej opcji, że po prostu dostaję coś za darmo. Ja robię aktualizację i normalnie dostaję nowe dodatki, nie muszę nic płacić, ale jednak nie dostaję za darmo, czyli że jak się pojawi nowy dodatek, to od razu mi tutaj wlatuje do kreatora. Jednak muszę coś zrobić, żeby dostać, ale nie tracę na nie pieniądze, więc po prostu to jest M plus na moim telefonie. Niektórzy też tak robią, niektórzy muszą kupować, niektórzy po prostu muszą robić aktualizację, że odinstalują i zainstalują od nowa. Ja tak nie robię, po prostu wszystko by mi się zresetowało i po prostu no nie byłoby fajnie. Ale ogólnie jak y, leci nowy dodatek, bo ja już w ogóle wiem, że będzie nowy dodatek, to wam mogę powiedzieć. W ogóle chyba, że mnie sam, y, sama to Toca Boca robi reset, no to już wtedy nic nie poradzę i po prostu muszę się tak obejść z tym. No ale jednak nie robię specjalnie aktualizacji e, odinstalowania toki. Ja w ogóle nigdy nie odinstaluję. Cały czas mam tę samą Tokę Bokę. I dobra, no to meblujemy już domek. Po prostu najpierw to będzie łazienka, taka po prostu halloweenowa, nie halloweenowa, co ja gadam, świąteczna łazienka. Ogólnie ja bym chciała zrobić też takie klimaty jakby e, fajne też, e, bo nie chciałabym też znowu robić takiego jakiegoś dziwnego. A co będę robiła też, będę robiła normalny domek, tylko po prostu będę go ozdabiała rzeczami świątecznymi. To idzie po prostu domek, to będziecie dzisiaj mogli zobaczyć, jaki jest mój styl meblowania. I czy my mamy tutaj jakieś, na przykład, no cel to jest po prostu jakieś czerwone półki, ale pamiętajcie, pamiętacie jak był filmik challenge na, nie, na, na czerwono? Wtedy nie było żadnej półki, tutaj też nie ma żadnej półki.
No i po prostu pech. Ale mamy taką, no nie wiem, nie, dobra, ona nie będzie tutaj pasować. Dodamy sobie po prostu taką zwykłą drewnianą półkę, ale na niej położymy coś na przykład świątecznego, bo tutaj będą mieszkali fani y, świąt. Oczywiście ja jestem fanką świąt. To wam mogę powiedzieć oczywiście. No i dobra, dajemy sobie suszarkę. Jakieś płyny do kąpieli. I na przykład jakieś kosmetyki. No tutaj mamy coś czerwonego, zobaczcie sami. I tutaj mamy nawet czerwony błyszczyk, już widzę, takie dwa, jeden czerwony, jas, jasny czerwony błyszczyk i taki ciemny, taki normalny czerwony błyszczyk. Dobra, i co dajemy jeszcze? Nie wiem, co dajemy jeszcze, ale nie wiem co. Widziałam, że były czerwone zasłony i sobie je dodamy. Ej, no nie ty. Dobra, widzowie, i teraz tak, robimy sobie tutaj taki stoliczek. Nie wiem po co, ale po prostu on tutaj będzie mi pasował. Gdzie tutaj teraz zrobić prysznic czy wannę? No, fani świąt to chyba nie robią sobie takich ee, kąpieli w wan- w wannie, więc po prostu damy sobie prysznic. Po prostu fani świąt to mi się kojarzy takie coś, że po prostu robią prysznic taki na szybko, po prostu lecą szybko do salonu pełnego z dekoracjami świąt świątecznymi. No i po prostu tak mi się to najbardziej kojarzy. Więc ja tutaj daję em, e, prysznic, no i za chwilę się widzimy po prostu, jak coś jeszcze tutaj wykombinuję. Oczywiście coś wykombinuję tutaj ciekawego, więc zaraz się widzimy, bo ja tutaj muszę jeszcze przemyśleć, co mogę zrobić. Dobra widzowie, wiecie co jednak, no tak sobie po prostu przejrzałam i po prostu pomyślałam, że z wami jednak e, obczajmy wszystkie rzeczy i po prostu jak widzieliście przed chwilą dodałam sobie tutaj pralkę, żeby po prostu była pralka i żeby można było pchać, prać, nie pchać, tylko prać, co ja w ogóle dzisiaj wygaduję za głupoty, to ja nie wiem. Ale dzisiaj w ogóle jest fajny odcinek, bo po prostu was zabrałam na moją wycieczkę po moim telefonie, więc musicie się cieszyć z tego, bo rzadko będą się pojawiały takie filmy. No już raczej to się nie pojawi przez jakieś kolejne sześćset dni. Nie, żartuję, trzysta sześćdziesiąt osiem dni. Długo, mega długo. Patrzcie, nawet mamy zieloną i Czerwoną szczoteczkę, a akurat to są kolory świąt. Jakby była jeszcze biała, to by było fajnie, ale białej niestety nie ma. Albo żółta, no żółta też to jest kolor świąt, więc no po prostu żółta jeszcze by była fajnie. I mamy tutaj, zobaczcie, nawet gąbkę mamy tutaj. Możemy sobie tutaj wstawić. I czy my tutaj coś mamy? Nie, tutaj są jakieś same pęknięcia. Więc tego nie chcemy w naszych domu, w naszym domku. I tutaj w ogóle widzę taką fajną matę. Czy ona by tutaj pasowała? No możemy ją tutaj w sumie dać. Możemy ją użyć jako dywan. Pod toaletę. Więc dobra, no to używamy. I dobra. W ogóle najfajniejsza, najfajniejsza okazja będzie użyć lamp. Po prostu z lampami to będę mogła wziąć wszystko. No i dobra, tutaj mamy taki świąteczny nawet dywanik. I dobra. Jakby co, to jest vlogmas numer jeden. Dobra, szukamy sobie... Ej, nie mówcie, że tutaj nic nie będzie świątecznego. Musi coś być. Wow, dobra, mamy jakieś świeczki. Ej, no nie do pralki. Nie do pralki. Dobra, patrzcie w ogóle, jakie fajne ozdoby tutaj znalazłam. Idealne na święta. Ogól, ogólnie to zobaczcie sobie, jaką tapetę dodałam, bo ogólnie ona mi się mega kojarzy z, kojarzy z choinką, także będzie tutaj bardzo fajnie pasowała. No i w ogóle teraz przechodzimy sobie już do kuchni. Kuchnia na pewno będzie jakieś klimaty czerwone miała, więc także zacznijmy sobie tutaj od lodówki. Dobra, no chyba taka będzie ok. No dobra, taką zostawimy sobie. I czy tutaj damy jakieś jeszcze... Dobra, tutaj damy po prostu taką ładną kuchnię. Ja ogólnie widziałam, że tutaj był... Co to? A, myślałam, że to się pojawiło. I tak, tutaj mamy po prostu teraz tak jakby taką półeczkę. I jakieś obrazy w ogóle, czy mamy świąteczne, ale raczej to nie będzie, no bo tutaj jeszcze na razie żadnego świątecznego dodatku nie, nie dostaliśmy, ale to mi się mega nawet kojarzy ze świętami, bo jest tutaj dom ze śniegiem, a śnieg się też kojarzy ze świętami, więc nadajemy sobie to tutaj, bo jest dosyć świąteczne. Nie wiem dlaczego, ale po prostu wezmę sobie te, te zasłony tutaj, bo one są czerwone i one będą pasować, bo na przykład mogłam dać jeszcze białe, ale białe no za bardzo nie, wolę czerwone. Czerwone to jest największy kolor, który się kojarzy ze świętami naprawdę. No i dobra, teraz jakiś stolik sobie tutaj damy w ogóle. Oj, to jest taki idealny stolik po prostu. To jest bardzo świąteczna Wigilia, on jest idealny. Czy jakieś tutaj jakie mamy... Czy tutaj mamy jakieś fajne krzesła? No mamy takie, możemy użyć, bo są białe i czerwone, to kojarzą się mega ze świętami.
W ogóle był jeszcze ten mniejszy stolik, ale ja jednak wolę sobie wziąć ten, bo będzie tutaj bardziej pasowało. Piszcie, jaki teraz domek, w jakim stylu teraz urządzić. No nie wiem, jakie chcecie. Teraz w sumie to e, urządzę teraz w kolorze różowym, bo ja miałam urządzać w kolorze różowym i zapomniałam, ale teraz już urządzę, obiecuję wam. Tutaj to jest nawet... Nie, dobra, nie, nie będę tego dawać, bo to nie jest za bardzo świąteczne. W ogóle zobaczcie, ten kwiatek jest mega świąteczny, więc sobie go tutaj dodam. A to jest też mega świąteczne. Dobra, damy sobie tutaj. I w ogóle jest jeszcze taki, ale nie będę już go tutaj dawać. Dam go sobie do salonu. I w ogóle ja myślę jeszcze o kominku. Damy sobie tutaj kominek na pewno, ale to chyba nie już w kuchni, tylko no nie w kuchni, tylko po prostu damy sobie go we w salonie. W ogóle patrzcie, jaką fajną znalazłam. <gasps> Zobaczcie, ej, co teraz lepsze. Tutaj na przykład damy sobie tą laskę cukrową, a tutaj będzie choineczka taka. Będzie nam ozdabiała i jeszcze jakieś... O, ten prezent będzie nam tutaj oświetlał kuchnię. I dobra, teraz jeszcze tylko zostało nam do wzięcia e, jakaś po prostu fajna podłoga i tapeta. W ogóle przesunęłam sobie bardziej ten obraz, bo nie było mi go, bo nie było za bardzo go widać. I tutaj mamy mega, te trzy w ogóle najbardziej świąteczne kolory akurat są tutaj, więc dodaję je tutaj ze miłą chęcią. Jeszcze tutaj coś mamy świątecznego? No możemy, dobra, damy sobie po prostu zwykłą, no bo innej nie wypada. Zaświećcie, zaświećmy sobie wszystkie tutaj nasze ozdoby. No i lecimy teraz do salonu. I ja już chyba tutaj daję sobie, będę sobie dawała kominek, tylko nie pamiętam teraz, gdzie był kominek. Więc teraz będę musiała... Ej, patrzcie, jakie świąteczne radio. Dajemy sobie je tutaj. I jeszcze jakąś kanapę, ale kanapa, no to zdaje mi się, że jest świąteczna. Mi się ta kojarzy ze świętami i w ogóle one są mega świąteczne. Bo tutaj jest ten akurat zestaw, on jest idealny na święta. Więc dobra, tutaj te fotele jeszcze. W ogóle piszcie, kto by zamieszkał w takim domku. I zobaczcie, tutaj możemy jeszcze na przykład dać takie. Wiem, że to trochę nie pasuje, bo to bardziej też, też jakby do, tak jakby do kuchni, ale możemy sobie dać, bo jak domek e, świąteczny klimat, no to musi niestety taki być, bo innych no nie są takie świąteczne. Jeszcze są o ten mały, ale on no nie, tutaj nie będzie pasował za bardzo. Ten będzie bardziej pasował, co teraz go właśnie mamy, więc dobra. Czy tutaj dać jakąś telewizję? No dobra, damy sobie jakąś malutką, na przykład taką, bo tutaj żadnej takiej świątecznej nie ma. No telewizje to zazwyczaj nie są świąteczne, ale taką małą możemy dać. I dobra. Tutaj na, na pewno półek nie będzie świątecznych. Ale jeśli bym miała dawać, no to dałabym sobie A tutaj taką półkę, tylko... Nie, dobra, ona się tutaj znowu nie zmieści. Trochę musimy wszystko poprzesuwać. No to po prostu będzie to tutaj. I tak, ee, jednak wiecie co, zmieniłam zdanie. Jednak sobie chcę dodać e, telewizor, tylko po prostu półkę muszę wziąć tą. Bo jednak ona mi tutaj będzie bardziej pasowała. Nie wiem dlaczego, ale tak zasądziłam. Więc to po prostu tak musi zostać. Piszcie, czy wy, y, czy wy byście zostawili tamtą, czy y, po prostu byście dali tą, co ja teraz właśnie tutaj wstawiłam. I dajemy sobie ozdoby już świąteczne. Ej, właśnie choinkę by wypadało ubrać, właśnie. Dobra, ubieramy, będziemy ubierać jeszcze dzisiaj na tym odcinku choinkę. Znowu trzeba wszystko poprzesuwać, ja nie wierzę. No bo teraz, dobra, tak już będzie idealnie, już nie będę tego przesuwać. Już tak ma teraz zostać, jak jest. Bo ja nie będę tego przesuwać cały czas. Tutaj jeszcze jakąś dekorację taką świąteczną, ten stroik tutaj. Jednak jest dużo rzeczy świątecznych. Ej, kokardka mi upadła. Dobra, ubieramy choinkę. I zobaczcie w ogóle, ile my mamy tutaj tych skarpet, więc wybierzmy najbardziej świąteczne. No najbardziej świąteczne to są te. Oczywiście ta z kotkiem no nie jest świąteczna, więc wszystkie oprócz tej z kotkiem, co wam pokazywałem. W ogóle jest jeszcze mega super dziadek do orzechów, więc go od razu daję. I w ogóle teraz to jest naprawdę mega to jest fajny odcinek, bo już mi się podoba, bo ja jestem, ja jestem ogromną fanką świąt, więc po prostu no ja bym sama chciała zamieszkać, no ale mam swój domek i po prostu w nim no nagrywam odcinki, wiecie, który e, to jest moją rodzinką. To jest, to po prostu było dzisiaj, dzisiaj w ogóle wleciał nowy odcinek, poranna rutyna. Dobra, niestety, ale one muszą. W sumie to możemy włożyć do skarpet też bombki. Nie wiem dlaczego, ale ja tak po prostu włożyłam sobie tam. W ogóle ten lizak, on tutaj mega by pasował. Dobra, w sumie to damy go tutaj na przejściu. Dobra. I co jeszcze tutaj mogę dać? No już raczej tutaj nic. Damy sobie jeszcze jakąś jedną półkę tutaj. E, o tutaj nad tym. Nad tą dekoracją. No i to będzie chyba na tyle.
Dobra, ja po prostu tutaj jeszcze nic nie będę kładła, bo jeszcze to sama nie wiem, co tutaj dać. W ogóle nie dałam. A dobra, myślałam, że nie dałam, ale dałam oświetlenie. Ja po prostu coś mi się pomyliło tutaj, ale dobra, dajemy sobie teraz dwa prezenty. W sumie to jeden damy, bo i tak tutaj mamy jeszcze ten lizak, który nam oświetla wszystko. No i jeszcze pójdziemy tylko do dywanów. I w sumie to jeszcze zasłony. Dobra, zasłony też muszą być. Po prostu dam ten, bo on jest najbardziej świąteczny. Dobra. I po prostu teraz lecimy sobie po znowu jakąś fajną świąteczną tapetę. No i może być to. Czy to? Ej, to jest... Nie, dobra. To jest bardziej takie świąteczne, bardziej w moim klimacie świąt. I teraz tutaj ja po prostu pomyślałam, że dam sobie takie panele i tutaj też chcę zmienić. Po prostu one bardziej tutaj pasują do tego świątecznego domku. Więc także przechodzimy do ostatniego pokoju, czyli do sypialni. I w ogóle zobaczymy, jakie piosenki grają. Poczekajcie. Ona jest mega świąteczna. Ta też jest świąteczna. No ta nie. Nie, ta też nie. Najbardziej mi ta druga pasuje. Znaczy się nie druga, tylko pierwsza, co jest. Dobra. Trochę przegłośniłam, więc jak będzie za głośno, no to sorry. Ale dobra, teraz tak. Jakieś... Ej, one są świąteczne już. To są mega świąteczne meble. I w ogóle może kołyska dla dziecka. No dobra, będzie tutaj jakieś dziecko. To sobie po prostu damy. I tak. Czy tutaj mamy jeszcze jakieś bardziej świąteczne ozdoby? Od tych nie, nie mamy nic. Dobra. I jakieś ozdoby świąteczne, no nic nie ma niestety, ale ja sobie wezmę teraz, bo ja w ogóle widziałam, że jeszcze tutaj był taki ptaszek i on po prostu tutaj jest śnieg nawet na obrazku, więc damy sobie dwa. Sorry, e, to nic z tego, że takie same, ale po prostu będą tutaj ozdabiały. Jeszcze jest ten orzech we mega świątecznej ramce, więc możemy sobie go tutaj dać i będzie bardzo ozdabiał ten domek. Dobra, jeszcze tą laskę cukrową sobie damy tutaj, żeby po prostu oświetlała. I ja jeszcze chcę tutaj to dać. W ogóle wiem, że tak bardziej nastawiam tutaj tych e, tak jakby ozdób, ale wszystkiego, ale to po prostu tutaj mega pasuje, bo no po prostu tak mi się mega podoba.
Dobra, tutaj jeszcze ten regał. No i dywanik i to będzie na tyle. Jeszcze po prostu muszę i tak dodać oświetlenia całego domku i... Nie no, nie całego, tylko po prostu tego całego pokoju. I jeszcze podłogę i zasłony. Trochę jeszcze tego, trochę jeszcze tego jest. Tutaj. I teraz w ogóle nie wiem, jaki dać, e, jaką dać tapetę, no ale chyba jakąś znajdziemy. No i tutaj już bym na pewno mogła dać te śnieżynki, więc sobie także je dajemy. No i dajemy ten sam panel, co jest po prostu we w salonie i we w kuchni. Bo on jest naprawdę mega fajny. Gra już muzyka. No to po prostu, e, widzowie, jak wam się podoba domek, oceniajcie w komentarzach. No i, jeśli, no i to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę ze subskrypcją i ze dzwoneczkiem. No to pa i widzimy się w kolejnym odcinku, w vlogmasie numer dwa już jutro na kanale. No to pa i po prostu zostawiajcie suby, bo to jest najważniejsze. Pa!